Jep.
O! Podoba mi się to.
Mhm. Boję się.
Boom.
Strzelają do ciebie.
Ale jesteś wolny. O kurwa, woda!
Woda, błagam cię. Jakaś płytka.
Jestem czarny, nie mogę się umyć.
Jakaś płytka jest. Jak zajebał. Ja też chcę. Jeb, kurwa.
Nie masz gąsienic.
Widzisz te domki? Trzeba je wszystkie ostrzelać.
Gincie Chińczyki!
Ja, Ukraina! <laughs> Ukraina moment!
<laughs>
Tu, tu, tu.
No w sumie gram dobrym krajem.
<laughs> To czekaj, to ja muszę ciebie zabić. Jak śmiesz strzelać?
Ej, nie możesz wywołać wojny między NATO a...
A, no tak. O kurwa, już przejmują.
Ty, bo w złym miejscu chyba jesteśmy dosyć.
Nie wiem, jak wyjedziemy, to pewnie dostaniemy bombę od razu, prawda?
Na tym moście pewnie szczególnie.
Czekaj, tutaj na bank będzie jakiś gościu. Jest, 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 jedzie. Wyjeżdżamy i strzelamy. Dostał, nie wiem w co. Nic nie dostał. Dziękuję.
O, pierwsze uderzenie dostałem.
Nice.
Zdziwiłem się, że go w ogóle przebiłem, wiesz? Bo te czołgi są zjebane. Jeżdżamy jak do siebie, kurwa, jak Ruscy na Ukrainę. Z prawej!
<laughs>
A, Tiger dwa!
Gdzie?
Przede mną! Strzelaj mu w działo!
Nic nie widzę.
W działo mu strzelaj!
Nie, nie trafiłem mu w działo. Nie, strzela we mnie, strzela w ciebie.
Dobra.
Czekaj, odjedź, odjedź, odjedź.
O mnie się nie martw, malutka. Objedź go, objedź go szybko, objeżdżaj, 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 objeżdżaj.
Rozjeba rozjebałem mu lufę, rozjebałem mu lufę.
Objeżdżaj, ale o, muszę go, ja, ja go trzymam przy ścianie. Objeżdżaj go szybko i z boku napierdalaj.
Jadę, jadę, jadę. Gdzie dokładnie? Czekaj, muszę postrzelać.
Z boku, z boku.
Tutaj gdzieś? O kur...
Dokładnie.
O, w dupę, prawie mnie rozjebało te.
<laughs> Nie mam gąsienic.
Czekaj, leczę cię.
Ja mam gąsienic.
Ej, to była dobra akcja.
Cześć. To słyszę, cicho. Coś nas chyba objeżdża. Z lewej strony coś jedzie. Zaraz tutaj wyjedzie gdzieś.
Czekaj, słyszę go.
Nie wiem, czy tutaj, czy...
Chyba przed nami będzie.
Stąd. Tak, tak, tak. Jedzie, kurwa, coś dużego chyba. A nie strzelaj od razu. Nie, do tyłu jedzie. Za nami będzie.
Tak. Jest za nami.
Chyba się
O, jest tam, jest tam.
domyślić. Miałeś lufę?
Nie, nie, nie. Ale podjechał i teraz nie chce wyjechać.
Się pewnie kurwa usłyszał, jak się kręciłeś. O! Teraz! No.
Łatwo. Jednak nie usłyszał.
Tam jeszcze drugi jest, jeszcze drugi, jeszcze drugi! Jeszcze drugi!
O, o. Nie widzę.
Z prawej będzie.
Tak. No, lufa, obracaj się szybciej, kurwa. <laughs> Łatwo. O. To jest chyba jeden? Czy ty go za... Nie, dobra, oznaczyłeś go tylko. Jest jeszcze jeden gościu.
Gdzie?
Słychać go, jak jeździ.
Cicho?
Będzie chyba tutaj.
Nie. Nie, nie ma, chodź. Ryzyk fizyk, wjeżdżamy na punkt. O.